Dzień dobry, witajcie. Minął kolejny miesiąc, czas na podsumowanie miesiąca lipca, co ukazało się na rynku wydawniczym w modelarstwie kartonowym. Zapraszam. Przegląd zacznę od wydawnictwa G P M. To wydawnictwo w lipcu, w zasadzie może nawet koniec czerwca, gdzieś tam na, nie pamiętam gdzie, ale już można było obejrzeć na żywo model O R P Błyskawica, wzór tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery, model w skali jeden do stu. Natomiast w sklepie ukazał się właśnie w lipcu. Zobaczyłem go na stronach sklepu. No i tu może krótki opis, jaki możemy znaleźć na stronie. Opracowanie modelu Aleksander Balicki, model w skali jeden do stu, opracowany na podstawie planów pana Schmidta, opublikowanych w modelarstwie okrętowym. Wygląd na rok tysiąc, tu jest akurat na czterdziesty czwarty rok. Do modelu będą dodatki z żywic trzy D. Rok wydania dwa tysiące osiemnasty, tu wprawdzie mamy, nie wiem, czy to jakaś poprawka, czy, czy w innej skali on wtedy był, ale być może to nie jest dobre. No ale to się ukazało i jest w takiej zakładce nowości też, jeżeli tu możemy dostrzec na stronie, na karcie produktu, jest to, jeżeli odkrywamy w nowościach. I teraz co mamy? Pierwsza strona, jeszcze tutaj tylko ustawienie odpowiednie sobie wyśrodkuję. Pierwsza strona, okładka, jest to numer katalogowy sześćset siedemdziesiąty szósty i jest to numeracja jeden dwa tysiące dwadzieścia pięć. Tam w opisie być może nie zostało to zmienione. Mamy tu, jeżeli spróbuję powiększyć, bo wymiary modelu po sklejeniu, o, będą widoczne teraz, powinny być widoczne. I tak mamy długość modelu sto czternaście centymetrów, pięćdziesiąt to będzie wysokość, tak, a szerokość modelu jedenaście centymetrów. No i pomniejszymy i teraz dobrze. I teraz możemy podejrzeć też na stronie troszeczkę, chyba jest, e, rysunków. Tu mamy rysunki i teraz muszę wrócić tutaj do środkowania. O tak. No niestety takie tu są, jak gdyby, jeżeli robię zrzuty, zgrywam na O S, O B S-ie. E, rysunki, następna strona też rysunki.
Model już chyba się cieszy dość dużym powodzeniem. Widzę na forach, że już coś tam się dzieje. Niektórzy już go kleją. Także na pewno, na pewno bardzo ładny model, zwłaszcza w skali jeden do stu. Jeszcze wróciliśmy, a były już karty. O, właśnie strony już z... Może tu powiększę teraz sobie. O, zobaczymy, zobaczymy to teraz dokładnie w powiększeniu, jak się tu przedstawiają e, strony z częściami. Dobrze, tu następna strona, o, drobne elementy, no drobne, ale przy skali jeden do stu one będą odpowiednie, także na pewno model należy do trudniejszych modeli i tu polecam dla bardziej zaawansowanych modelarzy. Mamy również dodatki i tu jeżeli przejdę dość szybko, tu na takiej rozciągniętym zdjęciu mamy pokazane dodatki, jakie możemy, jakie możemy tu, niestety nie da mi się tego przesunąć. No i tu widzę, nie wiem jak to jest podzielone, jeżeli to są arkusze jeden do A cztery, no to tu mamy relingi, tratwy, łodzie ratunkowe, żurawiki i inne dodatki, śruby chyba i inne tu dodatki cięte laserowo na kartonie. I to wygląda na, już jest o wiele drożej, jeżeli kupujemy w tym zestawie. No to na tyle by było od G P M-u, natomiast również G P M spróbuję odnaleźć drugą pozycję, jaką G P M wydał w lipcu. To jest, to jest skuter Cyklon R dwadzieścia siedem w skali jeden do pięćdziesięciu. I tu w opisie czytamy, że jest to reedycja modelu firmy Pro Model powiększona do skali jeden do, do pięćdziesięciu. Opracowanie Maciej Poznański. Fotografie z galerii modelu w skali jeden do stu wykonanego przez modelarza Chrapek. O P S Chrapek. Być może, że a, z galerii użytkowników G P M-u. Czyli zdjęcia, czyli model powiększony, cena sto osiemdziesiąt złotych. Jeszcze tutaj sobie tak poustawiam i teraz troszeczkę zdjęć obejrzymy. O, mamy Stronę pierwszą wydania i jest to numer drugi dwa tysiące dwadzieścia pięć, numer katalogowy sześćset siedemdziesiąt siedem. Spróbuję powiększyć i tutaj też są wymiary modelu w tej skali, jakie będą to. To jest długość sześćdziesiąt centymetrów, wysokość trzydzieści pięć, szerokość modelu siedemnaście. Ładny kuter, tego typu modelarstwo okrętowe typu kutry zawsze bardzo ładnie się na wystawach prezentują, bo skale są jakby troszeczkę większe, czyli to jest jeden, pięćdziesiąt, sto skala i, i w tych skalach bardzo ładnie dużo, dużo zdetalizowanych detali, czyli pokazanych na pokładzie elementów i, i, i nawet nadbudówki pootwierane. Naprawdę, naprawdę bardzo ładnie się prezentują takie modele na wystawach. No i co tu możemy podejrzeć? Coś jeszcze przechodzę. Aha, no to są właśnie te zdjęcia, które tam są w opisie wykonane, o, wykonanego modelu, lecz w jakby poprzedniej skali jeden do stu, tu jest jeden do pięćdziesięciu. No, no to dobrze, no G P M w końcu też ma coś nowego do zaproponowania, także lipiec też G P M. Yy, Błyskawice widziałem na żywo na wystawie, to znaczy na wystawie to opracowanie, natomiast nie kojarzę tego modelu Cyklon. Czy gdzieś jeszcze ostatnio, ostatnia moja wystawa, na jakiej byłem, to w Chełmży, ale nie kojarzę modelu. Zresztą nie przeglądam już tak e, intensywnie tych e, e, wydawnictw, bo, bo no, naprawdę tego jest dość dużo i, i e, ostatnio pochwalę się, że zakupiłem, czekam na przesyłkę na licytacji, także ponad chyba dziesięć modeli, także będzie też prezentacja, będę miał co zaprezentować. Dobrze, przechodzimy do następnego modelu, do następnego wydania. Kolejnym wydawnictwem, które coś tu w lipcu wydało, jest kartonowe hobby kropka p l. No i tu ukazał się Messerschmitt B V sto dziewięć K T jeden, wersja limitowana, czyli wersja limitowana, ale jak gdyby wydania, nie mówimy tu o... I co tu możemy podejrzeć? Tak, w ten sposób. Jeszcze tu mogę chyba powiększyć. O, tak się prezentuje okładka. Skala oczywiście jeden do trzydziestu trzech.
Niemiecki pokładowy samolot myśliwski i tak dalej. A co tu możemy w opisie przeczytać na, te, na ten temat? Dwie, dwie wersje poszycia kadłuba. Czyli on jakby w dwóch wersjach malowania będzie występował i to jest wersja limitowana, czyli, czyli nie jest, nie będzie dość dużo tego opracowania wydanego, w, w, raczej w, w małym nakładzie. Poziom trudności średni. Przechodzimy dalej. Kolejnym wydawnictwem, które wprowadziło nowość, w zasadzie to są użyte już wcześniej sprzedawane modele, tylko że w takiej zbior, zbiorowym jak gdyby zestawieniu. Świat z kartonu wprowadził tu sprzedaż trzech modeli w jednym zestawie i to jest zestaw trzech modeli okrętów. Model pierwszy, model kartonowy okrętu brytyjskiego z drugiej wojny światowej H M S Abercrombie, skala jeden dwieście, autor Krzysztof Golec, druk cyfrowy. Drugi model, no i tu jest fiński model, nie będę tego czytał, będzie widoczne, proszę sobie odczytać, nie będę tu sobie języka jak gdyby łamał. Fiński pancernik obrony wybrzeża. Model zawiera dwanaście stron A cztery z częściami, cztery strony A cztery z rysunkami, opis wykonania w języku polskim oraz angielskim, skala jeden do dwustu, opracowanie Krzysztof Golec też. Tu nie mamy wzmianki, jak wnętrze jest tutaj zawarte, ile arkuszy z częściami, z rysunkami. I trzeci model, syjamski pancernik obrony wybrzeża H T M S Thonburi. Model zawiera sześć stron A cztery z częściami, cztery strony A cztery z rysunkami, opis wykonania w języku polskim oraz angielskim, skala jeden do dwustu, opracowanie Krzysztof Golec. I to mamy te trzy modele w cenie osiemdziesięciu dziewięciu złotych komplet. Nie wiem, jak tu jakość wykonania, sklejania, nigdy nie, nie mam nawet w swoim tutaj, w swoich zbiorach tego wydawnictwa i na jakim poziomie są wykonania i tak dalej. Nic na ten temat nie będę się wypowiadał. Może ktoś sklejał, będzie bardziej, bardziej wiedział na temat, czy to są dobre opracowania, czy nie. Myślę, że na pewno, bo inaczej nie, na rynku by się nie utrzymały, gdyby jakoś, jakoś była jakaś tam, no, niesklejalne modele. No dobrze, i przechodzimy do następnego wydawnictwa. Jest to Wydawnictwo modelarstwo kartonowe i tu mamy model Centauro w malowaniu Luftwaffe. Fiat G pięćdziesiąt pięć seria jeden Centauro Luftwaffe. Mamy tu wzmiankę. Model kartonowy w skali jeden do trzydziestu trzech, wydawnictwo Pro Arte, model nowy, numer katalogowy M K trzydzieści zero dziewięć i tu czytamy, że model będzie wysyłany po piątego czerwca. Przepraszamy za opóźnienia. No i, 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 i być może ono, dlatego ja tu odhaczyłem, bo chyba dopiero się to w lipcu ukazało właśnie. Wydawnictwo miało jakieś opóźnienia, ja to sobie tu wrzuciłem do zakładki. I zeszyt formatu A cztery zawiera sześć arkuszy A cztery z nadrukowanymi częściami, druk a, a, atramentowy, offsetowy, jeden arkusz folii z nadrukowanymi elementami oszklenia i tablicy przyrządów pokładowych, jeden arkusz papieru barwionego w masie z elementami wyciętymi laserowo, opis modelu, instrukcja montażu, szablony detali do samodzielnego wykonania. Model przedstawia samolot Fiat G pięćdziesiąt pięć seria jeden, pierwszą maszynę przekazaną Luftwaffe w październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Mam dwa modele tego wydawnictwa i uważam, że są bardzo ładnie właśnie zrobione. Niestety nie kleiłem jeszcze, ale uważam, że, że bardzo ładnie opracowane. Drugim modelem tego wydawnictwa jest Reggiane R dwadzieścia zero dwa Ariete, Italia czterdzieści trzy. No i tu w opisie mamy też, że to jest wydawnictwo, skala jeden do trzydziestu trzech, wydawnictwo Pro Arte, katalog, numer katalogowy M K trzydzieści dziesięć, przedsprzedaż, model będzie wysyłany po dziesiątego sierpnia. No w zasadzie mógłbym już to odłożyć sobie na sierpień, ale ukazało tu się, ukazała się informacja lipcowa, stąd jest to w mojej zakładce, pokazuję zeszyt formatu A cztery zawiera sześć arkuszy A cztery z nadrukowanymi częściami, druk atramentowy offsetowy, jeden arkusz folii z nadrukowanymi elementami oszklenia i tablicy przyrządów pokładowych, jeden arkusik papieru barwionego w masie z elementami wyciętymi laserowo, opis modelu, instrukcja montażu, szablony detali do samodzielnego wykonania. Model przedstawia samolot R dwadzieścia zero dwa albo dwa tysiące dwa, w zależności jak to czy-, będziemy czytać, Ariete, Raggia, Aeronautica pięć Stormo, dwieście osiem A Squadriglia, chyba tak się to powinno czytać, sto jeden Gruppo Isola Coppo Rizzuto Crotone, Włochy, tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci rok. Nie wiem, czy tu wszystko będzie się nam mieściło. O, tu przesunę. No i może troszeczkę detali pokażę, co tu będziemy mieli wewnątrz. Jak tu możemy oglądać, tak, jak tu będzie widać. O, wycentruję sobie stronkę. No i powiększamy, powiększamy. No i tu mamy właśnie stronę z detalami. Tu sorki, ale cały czas mi wskakuje ta, taki paseczek, ale to strona tak działa, że, że wyrzuca tutaj tak, taką reklamóweczkę. I ja na to nie mam wpływu, kasując to i tak mi się będzie to pojawiało. O, stronki tutaj przechodzę do wręcz, przepraszam, przerzuciło mi tu szybciej. O. A tu mamy, o, bardzo ładnie by silnik pokazany i rozrysowany. Jeszcze tylko zobaczymy, jak tutaj będzie widać dobrze. O, bardzo ładnie macie silnik. No, nie będę tu liczył, ale, ale tych cylindrów jest podwójny, w podwójnym rzędzie. O, i tak się prezentują części, a tutaj mamy po właśnie, to są elementy silnika. Druga strona to są skrzydła. O, też wi-, widzę, że ładnie nity oznaczone, te wszystkie, nie ma tu wprawdzie żadnych takich śladów, jakichś zabrudzeń i tak dalej, no nie, nie ma tu tak zwanego tego retuszu. Nie widać, czyste bardzo wykona-, wykonanie. No i wręgi. A tu mamy, może pomniejsze, o, a tu mamy model w całej okazałości. E, może wrócę, wrócę jeszcze, o właśnie, wrócę tutaj do tego Fiata, bo nie miałem poka-, nie miałem go pokazanego. Tak się prezentuje, a co tutaj części powiększymy, o. I dalej też bez jakichś tu śladów eksploatacyjnych, po prostu takie ładne, czyste wykonanie. No i cały czas ten paseczek się tu ukazuje, jeżeli stronę na żywo otwieram. No dobrze, przejdźmy do następnego wydawnictwa i to jest W A K, wydawnictwo W A K wydało też taką seryjkę trzech modeli i tu mamy model Meczet w Kruszynianach. Meczet w Kruszynianach.
W opisie czytamy skalę, skala jeden do osiemdziesięciu siedmiu H zero, autor S T, być może Stanisław Śliwiński, poziom trudności dwa przez pięć, ilość arkuszy z częściami sześć, ilość rysunków montażowych siedemnaście, dostępne akcesoria laserowo wycięte wręgi. Model meczetu tatarskiego w Kruszynianach, powiat sokólski, województwo podlaskie, zbudowanego w osiemnastym wieku w skali jeden osiemdziesiąt siedem H zero. Model przedstawia stan obecny i jest przeznaczony dla początkujących i nie tylko modelarzy. Model zawiera instrukcję w języku polskim, czeskim, niemieckim i angielskim. Wielkość modelu po złożeniu dwadzieścia osiem na dwadzieścia na siedemnaście. No i tu będziemy pewnie mieli coś tam do, do pokazania, tak jak się przedstawia. O. Czyli model, gdzie możemy zaprezentować na makiecie kolejowej w skali H zero. Bardzo dobrze, że takie coś jest wydawane. Tu możemy sobie urozmaicić. Na wystawach bardzo wiele jest tych modeli robionych, w, szczególnie przez młodzież. I kolejnym modelem wydanym przez wydawnictwo W A K jest tak zwane mikrolotnictwo i jest to i jest to Britten, Britten Norman B N dwa A Islander Aero Aran. I tu czytamy, że skala jeden do pięćdziesięciu, autor Dakowski, poziom trudności dwa przez pięć, czyli dwójeczka, czyli średnio, średni poziom, ilość arkuszy z częściami trzy, ilość rysunków montażowych jedenaście, dostępne e, akcesoria laserowo wycinane wręgi, e, jedno z, e, jedenasty zeszyt W A K z serii Mikrolotnictwo. W skali jeden do pięćdziesięciu, a tutaj mamy, w tym zeszycie umieściliśmy model jednego z najpopularniejszych samolotów wielozadaniowych na świecie, Britten Norman B N dwa A. Samolot ten jest ciągle w produkcji od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku i jest wykorzystywany do wielu ról. Nie będę dalej czytał. Wymiar gotowego modelu trzydzieści centymetrów, dwadzieścia dwa centymetry. No i pewnie tu będzie można podejrzeć, tak jest. Jeszcze tutaj przejdę sobie do wypoziomowania, wyśrodkowania. Nie będę powiększał, zostajemy przy tych rysunkach. No i, i mamy prosty model, jak widać po rysunkach. O, mamy zdjęcia też, fajnie się prezentuje, skala jeden pięćdziesiąt. Kolejnym, kolejnym wydaniem też tego wydawnictwa wrocławskiego jest również mikrolotnictwo. Jest to dziesiąty, o ile kojarzę chyba numeracja tego, ten Wyda- tej serii Mikrolotnictwo, Straż Graniczna, a jest to, są to modele, już tutaj będziemy czytać, skala jeden pięćdziesiąt, M Szklarczyk, T Król, poziom trudności trzy przez pięć, ilość arkuszy z częściami sześć, ilość rysunków modelowych czterdzieści trzy, dostępne akcesoria laserowo wycinane wręgi. No i też mamy wzmiankę, że dziesiąty zeszyt dwa z serii Mikrolotnictwo. I tu został umieszczony w zeszycie Straż Graniczna. Umieściliśmy dwa modele aparatów powietrznych będących na wyposażeniu Straży Granicznej P Z L Kania oraz P Z L dwadzieścia osiem Skytrack. Skytracker, może tak się to czyta. Model z instrukcją polską, polsku, po polsku i angielsku, wymiar gotowych modeli Kania dwadzieścia dziewięć na dwadzieścia cztery centymetry, średnica wirnika, długość Skytracka czterdzieści pięć centymetrów trzydzieści dwa, rozpiętość, długość. No i chyba też będziemy mieli troszeczkę tu e, tak, ustawienie i mamy zdjęcia, okładki, wnętrze, druga strona, następna, następna, tu już będzie chyba Kania, no i rysunek, drugi, druga strona z rysunkami, no i tu już rysunki Kani, zdjęcia wykonanego modelu. Ładnie się prezentuje pomimo skali, ale bez żadnych tu wyposażenia kabiny, bardzo prosty. Myślę, że właśnie dla początkujących lub dla kogoś, kto lubi troszeczkę mniejsze skale. Jeszcze co mamy w akcesoriach właśnie, tu w akcesoriach możemy, jak była wzmianka, laserowo wycinane wręgi, o, możemy dokupić do zestawu. Co my jeszcze tu mamy? To wszystko już na ten czas, czyli, czyli to wszystko zostało jak gdyby wydane, ukazało się w miesiącu lipcu. Dość, nie było tego dużo, okres wakacyjny, wydawnictwo, które, które wydaje modeli kartonowych, a mianowicie Answer. Answer niestety, ale mogę tu pokazać stronę Answera.
który wprowadził właśnie licytację na swoich stronach. Wygląda to tak, w ten sposób. Mamy na stronach licytację wystawionych modeli. Możemy licytować, kupować. Oczywiście nieraz ta cena może być niższa, wyższa, no różnie to może się tutaj jak gdyby skutkować wynikami licytacji. Są to wszystko modele starsze, nic nie ma tu żadnych jakichś nowości, są to starsze wydania, które, które po prostu na magazynie jeszcze zalegają. No i ale też, no może to nie jest karton, a mianowicie plastik, a Answer wydał, to już się ukazało troszeczkę koniec lipca, wyszły dwa nowości modeli w ich wydaniu modeli plastikowych. Kasa. Dwie wersje, ale to już jest inny temat, to już nie podlega tu kartonowi, więc nie będę się tutaj prezentował, ale równie ciekawe, ciekawe modele. No niestety cena też tutaj jest tych modeli dość wysoka. A zatem to tyle z nowości w modelarstwie kartonowym w miesiącu lipcu. Dziękuję za oglądanie mojego kanału, za subskrybowanie, za komentarze. Śledźcie kanał, co się dzieje w moich, tu w moim modelarstwie kartonowym. To, co obecnie sklejam, prezentuję na kanale. A zatem do usłyszenia, do zobaczenia na kanale. Pozdrawiam, cześć.